Już, dziękuję. Uniesienie odcinka S T powyżej dwóch milimetrów w odprowadzeniach V jeden, V cztery.
Nie, to wygląda na zawał STEMI.
Jaki zawał? Przecież mówiłem, ja mam problemy z woreczkiem.
To nie jest kolka żółciowa, doktor Konecka ma rację, ma pan zawał. Robimy echo.
Ale ja nie mam na to czasu. Postawcie mnie szybko na nogi, ja muszę wracać do biura.
To nie są żarty.
Ale ja mam dużo pracy.
A ja panu tłumaczę, że pan ma zawał i to najgorszego typu.
Dlaczego mnie pani straszy?
Bo zachowuje się pan kompletnie nieodpowiedzialnie. Niech pan leży i da sobie pomóc. Na prawy bok, proszę.
Pobieramy krew na morfologię, elektrolity i markery martwicy mięśnia sercowego.
To nie może być zawał. Jak ludzie mają zawał, to mdleją, mają duszności, a ja się aż tak źle nie czuję.
Zawał nie zawsze daje od razu ostre objawy. Czasem trwa to przez kilka dni i tak właśnie stało się w pana przypadku.
Hipokineza ściany przedniej. Do tego spadek frakcji wyrzutowej. Teraz tylko czterdzieści pięć procent.
Potrzebna koronarografia.
I to natychmiast.
Dobra, zabieramy pana. Już, już.
Kamil, co się dzieje?
Nie wiem, chyba mam zawał.
O Jezu! Gdzie go zabieracie?
Na kardiologię.
Musimy jak najszybciej wszczepić pani mężowi stent do tętnicy wieńcowej, żeby zwiększyć jej drożność. Tylko w taki sposób możemy przywrócić prawidłową akcję serca.
Proszę poczekać.